W dniu dzisiejszym gościmy w Bibliotece Publicznej w Myślenicach, która stała się gospodarzem pierwszej z cyklu imprez zatytułowanych Fantastyczna Biblioteka, które będą organizowane przez Myślenicki Klub Fantastyki w odstępach około dwóch, trzech miesięcy. Impreza ta ma na celu zainteresowanie młodzieży z terenu miasta Myślenice, jak również z terenu gminy, fantastyką zarówno w wersji takiej, którą my preferujemy, czyli gry planszowe, gry karciane, gry bitewne oraz gry R P G, jak również zainteresowanie tych ludzi literaturą fantasy, literaturą science fiction, która ma swoje miejsce tutaj w bibliotece, którą można przyjść, pożyczyć, przeczytać. No, mam nadzieję zainteresować się nią.
Siły, siła wasza strzelania? Cztery. Czyli na no, bez dwóch. Pięć.
Karol, nie podpowiadaj!
Nie podpowiadam, sprawdzam, czy dobrze pochowałem.
Myślenicki Klub Fantastyki działa nieprzerwanie od dwudziestu lat. Zrzesza on młodzież w wieku gimnazjalnym, licealnym. Głównym celem, który przyświeca naszej działalności, jest promowanie wśród młodzieży alternatywnego do obecnie głównie stosowanego trybu spędzania wolnego czasu, czyli komputera i telewizora. Spędzanie czasu w gronie znajomych, przyjaciół, gra, którzy wspólnie mogą grać w gry planszowe, karciane, gry bitewne oraz gry oparte na świecie fantasy, gry R P G.
Ten zabije tego, znaczy zada mu dwa hapeki, jeszcze przeżyje. Ma trzy łącznie, bo startowo każdy ma jeden.
Oglądam.
To będzie druga inicjatywa. Ten go dobije, ten zabije tego, ten nic nie zrobi, a ten wybuchnie, jeżeli będziesz chciał, i sprzątnie mu wszystko.
Przestajesz to lubić, co?
Więc się w sumie opłaca. No to okej, robimy boom.
Myślenicki Klub Fantastyki poza swoimi spotkaniami cotygodniowymi w gmachu Biblioteki Publicznej w Myślenicach, które odbywają się w soboty od czternastej do dziewiętnastej, organizuje również imprezy cykliczne. W zimie, w ostatnie dni ferii zimowych, organizujemy fantastyczne ferie. Natomiast w lecie, na przełomie lipca i sierpnia, Myślenicki Klub Fantastyki organizuje imprezę plenerową Mikon, która odbywa się na polanie na Mikołaju. Jest to impreza pod namiotami przy ognisku.